Nie Brukliński most, o most.
Jest most. Dzień dobry, hej.
Tak, dzień dobry, Hultaje z Newport, Szymon.
Hulta jest z tej strony. Ania.
I nie Brukliński most, bo to jest most między Newport a jakąś wyspą. <laughs> Tam, gdzie jest Jamestown słynne.
O, tutaj jest. Jest takie słońce, że nic nie widać.
Tak, jesteśmy w żeglarskim centrum wszechświata, czyli w Newport.
Patrzymy też codziennie ten most. W ogóle jest przepiękny zachód słońca między najwyższymi przęsłami. I pozdrawiamy Paweł lubi naleśniki.
Tak.
Liczymy tiry. Wygląda na to, że się mieścimy.
My się mieścimy, raczej na pewno Fryderyk Chopin czy też Dar Młodzieży pewnie by musieli kogoś na topie postawić, żeby
Smyrnął.
doprecyzował troszkę, ale generalnie tutaj mosty są tak wysokie, że tu szkunery takie 20-30 metrowe przechodzą bez żadnego problemu. Czy takie wielkie żaglowce jak fregaty dadzą radę? Ciężko mi powiedzieć, ale wydaje się, że oni tu tak budują dla ludzi te mosty. Również może dlatego, że to wszystko się kręci wokół wody, przemysł, turystyka, to wszystko żyje wodą, to dla nich jest naturalne, że pod mostem należy przepłynąć z masztem.
Zdecydowanie. My jesteśmy w bardzo pięknym miejscu. Moje jedno z ulubionych słów, bojkowisko.
Tak, jesteśmy na bojkowisku i to jest coś typowego w Nowym Świecie. W Starym Świecie stoi się w marinach, te mariny są względnie tanie i jest dużo miejsc.
I jest tutaj bardzo dużo jachtów. W tym momencie troszkę bojek wolnych. Akurat na tą, na której stoimy, za chwilę przypłynie jacht, więc musimy ją zwolnić i udajemy się na kotwicowisko.
Tak, będziemy dzisiaj już kotwiczyć, a my stoimy na bojce numer 809. To chyba świadczy o tym, ile tu jest bojek wystawionych. W samej tej tutaj zatoce jest chyba więcej jachtów morskich niż w Polsce.
Tak obliczył Szymon.
Tak, szacuję, to nie są obliczenia. Stoimy sobie na bojce. Póki co, jak gdzieś tam ruszamy w świat, to musimy być przygotowani na to, że po pierwsze marin jest mało, a po drugie najczęściej nie ma w ich miejscach, albo po trzecie jest ekstremalnie drogo. Ekstremalnie drogo, dla przykładu Newport. Miejsce postojowe w marinie to są kwoty 6 do 10 dolarów za stopę długości. My mamy 30 stóp. No to sobie wyobraźcie, ile kosztuje jedna noc. Można przeżyć z alkoholem przez cały miesiąc za te pieniądze. Dlatego w wielu miejscach nie stoi się w marinach, tylko gdzieś tam na wodzie. My jesteśmy w żeglarskim centrum wszechświata, mniej więcej tak się pozycjonuje Newport. I tu prawie wszyscy stoją na bojach. Mega jachty, tam stoi Rambler na bojce.
Bojki też nie są za darmo i też nie są najtańsze. W związku z tym nam dzisiaj się kończy gościna, <laughs> czyli darmowy postój na bojce, bo kosztowałoby nas to za każdą noc 4 dolce za stopę, czyli 120 dolarów za noc. Bo wraca tutaj jacht, który normalnie stoi, więc przenosimy się dziś na kotwicę. No i do tego w zasadzie trzeba się przyzwyczaić i na to się nastawić, że wyposażenie kotwiczne to jest w podróży gdzieś tam dalej poza Europą najważniejsze wyposażenie jachcie. Nie nawigacja, nie ploter, nie łączność i tak dalej, tylko to, bo od tego zależy i nasze życie, i nasz dom, tak? Podróżując gdzieś tam po świecie pływa się najczęściej z małą załogą, jedna, dwie, trzy osoby. Nikt nie stosuje wacht kotwicznych, chyba że jest bardzo zła pogoda, no bo tak naprawdę nie dałoby się tak funkcjonować. My temu powierzamy swój dobytek i na przykład wyjeżdżamy na kilka godzin na ląd albo nawet na kilka dni, a czasem dłużej. I to musi być naprawdę dobry, sprawdzony zestaw, na którym nie oszczędzaliśmy. Szczególnie, że nie są to tak wielkie koszty. Myślę, że cały ten zestaw kotwiczny jest wart mniej niż nasz jeden ploter. Więc naprawdę to nie jest rzecz, na której warto oszczędzać. Szczególnie, że dzięki temu jest szansa, że ten ploter przeżyje i nie zniknie. Teraz powiemy troszkę, co my tu mamy i co powinniśmy mieć w takim wariancie minimalnym. Ale tytułem wstępu jeszcze, co jest bardzo ważne. Zestaw kotwiczny dopasowujemy i do swojej łódki, i do akwenów, po których będziemy żeglować. Nie ma idealnego jednego zestawu, nie ma czegoś takiego, jeżeli chodzi o kotwiczenie. Tak jak można powiedzieć, że jest najlepszy kabestan. Nie. Każdy zestaw dobieramy indywidualnie do każdej łódki. Nasza łódka to jest dosyć niewielka, regatowa łódka. I ten zestaw jest do niej dopasowany. I również do naszego trybu życia, czyli ściganie się w regatach, więc nie możemy mieć wielkich kotwic, wielkich łańcuchów, a nawet nie możemy mieć windy kotwicznej, bo my nawet forpiku nie mamy na tej łódce. Tam jest goły pokład, więc my po prostu przywiązujemy się do knagi, a cały zestaw kotwiczny musimy na dziób zanieść. Więc nie może być za ciężki, ale o tym za chwilkę. Dobra. Zestaw numer 1, choć w tej chwili to numer 2. Zestaw, z którego już korzystałem choćby w czasie kotwiczenia w regatach w bitwie o Gotland. To jest aluminiowa kotwica Fortress numer 11, czyli to jest takie jakieś 3,2 chyba kilograma, bardzo lekka. Jest na miękkiej linie. I to jest nasz zestaw do niedawna podstawowy.
A teraz będzie naszym drugim zestawem zapasowym, bo jest o tyle wygodny, że jest naprawdę leciutki. Ja nie wiem, to waży 6-7 kg razem. Można wsadzić do torby, łatwo przenosić. Można też wsadzić do pontonu, łatwo wywieźć. I na pewnych podłożach, tych piaszczystych, tych z piasku koralowego, ta kotwica fantastycznie trzyma, naprawdę. Bez dwóch zdań jest bardzo mocna, to nie jest byle jakie aluminium, tylko porządny stop. Te kształty, te blokady, wszystkie mają tu znaczenie. To jest bardzo dobra kotwica, ale nie nadaje się na wszystkie podłoża. Dlatego szykujemy, składamy nasz zestaw podstawowy, czyli to, co mamy tutaj. Każdy zestaw generalnie musi się składać z dwóch rzeczy: z kotwicy oraz liny lub łańcucha, lub miksu tego. I tak u nas to wygląda. Mamy linę kotwiczną, łańcuch i kotwicę. I zaczniemy sobie od kotwicy. My jej jeszcze nie używaliśmy, jest świeżo rozpakowana.
To jest kotwica od Yacht Paradise.
Yacht Paradise.
Podlinkujemy Wam dokładnie, która to jest. Bardzo.
Czekajcie, bo to naprawdę ona <laughs> jest prawie z pudełka. Znaczy przepłynęła z nami Atlantyk, ale nie była rozpakowana, tamta była jako zapasowa. Na Atlantyku nie mieliśmy za dużo okazji do kotwiczenia, bo mamy za krótkie liny kotwiczne. Minimalna, jaka by była potrzebna, to chyba około 10 tysięcy metrów, bo głębokość Atlantyku to jakieś 3 km co najmniej, a powinniśmy mieć co minimum 3 długości. I co to za kotwiczka? To jest Vulcan. Niektórzy z Was pewnie znają kotwicę Rocna, mające bardzo dobre opinie. I Vulcan jest wersją Rocny. To jest ten sam producent. Różnią się głównie tym, że Vulcan nie ma tego pałąka tutaj, który na wielu jachtach przeszkadza. Okej. O, tu jakiś śmiecioszek. I tak to wygląda. Nasza łódka ma 9 metrów długości i waży około 3 ton, w zależności od wyposażenia. W trybie pomiarowym to jest 2900 kg, w trybie turystycznym ciężko powiedzieć. Kotwica jest 9,5 kg, jeżeli dobrze pamiętam. Nie, przepraszam, 9 kg dokładnie. Galwanizowana, tak to wygląda kształtem. To jest taka fajne wcięcie. Jest duża szansa, że ona nawet jeżeli się zerwie, a przesunie w bok, będzie się dobrze od razu wbijała. Spora powierzchnia, czyli na te wszystkie miękkie podłoża jest za co łapać. Tu działa podobnie pewnie troszkę jak Danford.
I oczywiście te wszystkie rzeczy jak kształt, te łuki i tak dalej, kąt pracy kotwicy ma ogromne znaczenie, dlatego z takimi kotwicami robionymi gdzieś w garażu, bo są tańsze, a nawet są z nierdzewki, szczerze mówiąc nie chciałbym mieć do czynienia. Łódka jest więcej warta niż kotwica, naprawdę. Nie warto na tym oszczędzać. Więc tak. Mamy kotwicę. To jest pierwsza część. I teraz łańcuch. Łańcuch, im go więcej, tym lepiej. No ale my musimy iść na kompromis. Mamy łódkę regatową, startujemy w regatach, a dwa, nie mamy windy kotwicznej ani forpiku. I musimy to ręcznie nosić. Dlatego mamy 10 metrów łańcucha, 8 mm. Dlaczego 8 mm, a nie na przykład grubszy? Również ze względu na wagę. Dlaczego nie chudszy? Bo regatowa łódka i może warto było lżejszy. Bo z doświadczenia wiem, że z łańcuchami 6 mm jest problem. Ciężko kupić łączniki, coś spasować, krętliki dopasowane do łańcucha 6 mm. Do 8 mm wszędzie na całym świecie kupimy części i wszystko będzie pasowało. Czy 8 mm to coś, co nam wystarczy, jeżeli chodzi o parametr? Nie do końca. Łańcuchy mają różne normy, które wpływają po pierwsze na wytrzymałość, po drugie na jakość ocynku, a po trzecie również na wagę. Co ciekawe, bo 8 mm nie zawsze waży tyle samo. To jest jakiś znormalizowany łańcuch z tego samego sklepu żeglarskiego. No i trzecia rzecz, która tu będzie, to jest lina kotwiczna, której już używałem w rejsie dookoła świata, bardzo dobrze sprawdziła na Puffinie. Polskiego producenta, zresztą Seateca. To jest typowa lina kotwiczna. Po pierwsze tonie, po drugie ma bardzo mocny oplot, odporny na przetarcia i nie splątuje się jakoś strasznie. Z mojego doświadczenia tak wynika. Tu tej liny powinno być im więcej, tym lepiej. Natomiast też musimy pamiętać, spójrzcie na kotwicowisko tutaj. Tu stoimy na bojkach wprawdzie, ale w wielu miejscach tak ciasno stoją jachty na kotwicach. I nie możemy mieć za długiej liny kotwicznej, dlatego często sprawdza się dużo bardziej łańcuch, który dzięki swojej wadze powoduje to, że możemy go użyć mniej i mamy mniejszy promień poruszania się dookoła tej naszej kotwicy. A czasem przydaje się druga kotwica, żeby rzucić ją jako drugą, żeby jeszcze zmniejszyć cyrkulację łódki. Tak, tu jeszcze możemy powiedzieć troszkę o kotwicy. Vulcan firmy Rocna, 9-kilogramowy czy tam 20-funtowy. Jest jego też powierzchnia. To jest parametr, który przyzwoici producenci podają, czyli jaka jest powierzchnia kotwicy. I tu, co ciekawe, są też jakieś daty.
inspection i tak dalej, no bo to jest kotwica galwanizowana. Ona za ileś tam lat w słonej wodzie straci swoją warstwę ochronną i warto kupować w miarę nowe kotwice po prostu, żeby się nie zdziwić, że po 3 latach kotwica jest ruda. Można kupić oczywiście też nierdzewkę, tylko nierdzewka z reguły jest kilka razy droższa, a stal ocynkowana jest mocniejszą stalą od stali nierdzewnej. Teraz tak, jak łączymy łańcuch z kotwicą? No można by po prostu użyć szekli, natomiast skończy się to tym, że będziemy mieli poskręcany łańcuch i zrobi się z tym duży problem. Dlatego niezbędnym elementem zestawu kotwicznego jest dobry krętlik. Tu mamy krętlik firmy Kong z Italii, z tego samego źródła co kotwica, czyli z Yacht Paradise. Jest ze stali kwasoodpornej, bardzo duży, solidny i mam nadzieję, że nie jest za duży, będzie pasował. W zestawie, w ładnym tym pudełeczku, jest porządny imbus i zaczniemy sobie montować ten zestaw. Jednak jest ważne, w którą stronę montujemy, tak? Szczególnie jeżeli używamy windy kotwicznej, no krętlik ma kształt stożka, żeby łatwiej wciągać, żeby się nie zaklinowało, to wąskim w stronę łańcucha, czyli wąska część jest mocowana do łańcucha, szersza część jest mocowana do kotwicy. Wąską część krętlika nakładamy na łańcuch kotwiczny. No i powinniśmy to skręcić, natomiast ważne jest to, żeby zabezpieczyć gwint przed samorozkręcaniem. I ja do tego użyję po prostu kleju polimerowego, można Loctite'a. Ważne, żeby było to coś, co chwyci i nie pozwoli na samodzielne rozkręcenie się, no bo gwinty generalnie, szczególnie te szarpane, potrafią się rozkręcić. Ok. I tutaj mamy sytuację, że tu mamy niestety w krętliku oś 12 mm, a kotwica jest pod oś 10 mm maksymalnie, więc użyjemy szekli. Producent dopuszcza, jest to w instrukcji, więc nie mamy troszkę wyjścia i tak zrobimy. Znaczy nie do końca nam się podoba. Im mniej łączników, tym lepiej. Bierzemy gwint. Ja to generalnie nie jestem fanem metalowych szekli.
Bo rozkręcają się albo wyginają w najmniej spodziewanym momencie. Więc tutaj na pewno docelowo będziemy coś zmieniać w tym naszym zestawie, bo on nie jest idealny. Niestety zamontowanie tu szekli dużo, dużo zmienia. Co tu jeszcze można zrobić, żeby zmniejszyć ryzyko, że szekla się rozkręci? Taki znany patent, to nie pożyje długo. Ale ponieważ my nie będziemy stać długo tutaj na kotwicy, więc zastosujemy to, ale musimy szukać docelowo innego krętlika. Mamy gotowy zestaw. A od drugiej strony idealnym połączeniem jest zrobienie splotu. Natomiast to można zrobić na linach tak zwanych trójpokrętkowych albo pięciopokrętkowych. Natomiast te z plecionką niestety mają problem, że znaczy oczywiście można wyciągnąć rdzeń i zrobić tu splot, natomiast będzie on słabo zabezpieczony również przed promieniowaniem UV, bo do tego służy ta zewnętrzna część, czyli oplot. Więc możemy po prostu zawiązać albo docelowo zrobić tu ucho i tak powinniśmy zrobić. Zapleść sobie tu ucho, najlepiej z kauszą. Lina w tym będzie pracować i prędzej czy później się przetrze. I pewnie skończy się tym samym, czyli ucho z kauszą plus szekla jako łącznik. Możemy próbować robić tu jakiś splot, ale przy linie plecionej prawdopodobnie będzie to trudne, bo splot zrobimy rdzeniem, niestety nie będzie osłony, to też będzie się przecierało. Tymczasowo robimy najprostszą możliwą rzecz. Najważniejszy węzeł świata, najlepszy, czyli sztyki. Dlaczego nie ratowniczy? Już tłumaczę, zresztą od tego zacząłem. Wiążemy sobie ratowniczy i trzeba też pamiętać, że to nie jest stuprocentowo pewny węzeł. Ten węzeł jest używany w wspinaczce, choć chyba sporadycznie, jak nazywa się chyba skrajny tatrzański, i jest dodatkowo zabezpieczony sztykami. Dlaczego nie jest dobre w to miejsce? Ratowniczy generalnie powoduje to, że lina może pracować, może się przesuwać, więc może się przecierać. Musielibyśmy go zawiązać strasznie ciasno, a to jest bardzo trudne. No, dlatego dużo lepszym rozwiązaniem, choćby teraz, są najprostsze i bardzo skuteczne półsztyki. Lina nie pracuje tu prawie, więc jest mała szansa, że, a przynajmniej dużo wolniej będzie się przecierać.
Ja to zaraz przedłużę i nawet dotąd, żeby tych pusztyków było naprawdę dużo, one nie będą przeszkadzać w żaden sposób, a też na dłuższym odcinku lina przy łańcuchu będzie zabezpieczona przed przecieraniem, bo trzeba pamiętać, że jak to będzie na dnie, jest bardzo duża szansa, że łańcuch też będzie na dnie. Na dnie mamy różne śmieci, kamienie i tak dalej, więc lina, która szoruje pod dno, ma szansę się przetrzeć. Więc dobrze tą końcówkę tutaj będzie zabezpieczyć. To jest gotowy nasz zestaw główny, kotwiczny, no i przygotowany zapasowy. Gdybyśmy zgubili główną kotwicę, <laughs> zdarzają się takie rzeczy. A dwa, tak jak mówię, czasem się zdarza, na przykład stałem kiedyś w takim miejscu, jako ciekawostka bardziej, że była kotwica i z dziobu, i z rufy. Chodziło o to, żeby łódki w ogóle nie miały cyrkulacji, bo na to absolutnie nie było miejsca. Bardzo wąska zatoka i dużo jachtów. Natomiast jakby warunki lokalnie, czyli wiatr i fala pozwalały na takie stanie, że stało się często burtą do wiatru, czy nawet z rufy. Wiatr był z reguły słaby, więc nie było z tym problemu. Bardziej chodziło o to, żeby łódki stały i za bardzo się nie poruszały na boki.